Cześć wszystkim! Po takiej krótkiej przerwie wracamy z powrotem do Ghost Recon Breakpoint Czerwony Patriota. Tak szczerze mówiąc, to już zbliżamy się ku końcowi tego całego dodatku, więc mogę Wam obiecać, że za niedługo nie będę już Was męczyć filmikami z tej gry, tylko po prostu wrócę do tych innych, które zaczęłam, a nie skończyłam i powinnam, więc spokojnie zajmę się tym. Natomiast jeżeli chodzi o dzień dzisiejszy, to zajmiemy się eliminacją między innymi Basiliska i już w tym momencie nie przedłużam i po prostu życzę Wam miłego oglądania.
Cóż to za dziwne rzeźby na górze.
Nie zauważyłam żadnych.
Załatw helikopter jeszcze, jak możesz.
No, moment. Zaznaczyło ci misję?
Co?
Zaznaczyło ci misję?
Nie.
Może później ci to zaznaczę.
Pieniążki. O, no dobra, teraz widzę. Ale nie dostałem informacji, żeby ją zaakceptować albo coś. No. A, okej, bo już mam przypiętą. To wołaj helikopter.
No już chwilę.
Znikasz i pojawiasz się.
Widzisz helikopter?
O, dobra.
Ale daj mi jeszcze chwilę, bo ja muszę zobaczyć, czy ja czasem nie mam żadnej lepszej broni przy sobie teraz, bo już dawno tego...
To wejdź do środka i sobie to zrobić podczas jak ja się będę tam zbliżał do naszego zadania.
W sumie jest tak daleko, że mogliśmy się przeteleportować, ale...
Dobra, leć.
No ale dobra. <clears throat>
Już doleciałeś?
Ta.
Líder Ghost, infórmame sobre Bukharov.
El mayor Piotr Bukharov es el líder de Raven's Rock, nombre en clave Basilisco. Es un ultranacionalista que se ha rebelado y odia a Estados Unidos, cómo no. Es hijo del difunto Vitaly Bukharov, probable origen de la alianza con la conspiración.
Líder Ghost, ¿qué decías?
Te encontré, Ghost.
¿Quién eres?
El líder de Raven's Rock, ¿no te suena?
Bukharov.
Tengo un regalito para ti, Nomad. Si te das prisa, quizá consigues salvar a inocentes de una muerte espantosa.
Nomad, ¿me recibes? ¿Nomad?
Bukharov se ha entrometido en la conversación. Debo seguir sus instrucciones.
Espero que sepas lo que haces.
Yo también.
<clears throat>
Corto.
Poczekaj sekundkę, ja tylko coś zobaczę w opcjach
No dobra.
graficznych. To jest na ultra. Czemu? Mam dziwne uczucie, jakby anti-aliasing nie jest załączony. O. Dobra. Gdzie teraz?
Wejdź do helikoptera, to tam polecimy.
Mhm.
To jest zaraz obok. Idziesz?
No, ładuje mi się.
Jakim cudem mi się to tak szybko załadowało?
No ja mam, wiesz, większą rozdzielczość tekstu.
O, jasne. Tak, tak, tak.
<laughs>
<laughs>
Tekstury, tego typu rzeczy.
Będziesz mi tu szpanował.
O. To co? Próbujemy po cichu?
No tak. Tutaj mam dwóch.
Zaznacz.
Jakbyś mógł ściągnąć A. Ale to czekaj.
No go, poczekaj, muszę się przemieścić pierw. Bo dużo krzaków. A.
No. 3, 4.
Gotowa?
Ale masz cele.
Trafiłem przecież.
Bo nie wiem, bo oni znowu chyba z opóźnieniem padli. Tutaj jeszcze idą.
Tego gościa, co wzywa posiłki, dobrze by było go załatwić.
Ale no, ale on tam jest za tym budynkiem, więc możesz iść z tamtej strony.
Dostał.
A ja zobaczę, co tutaj jest.
Dobra.
Tutaj skrzyneczka.
I see two tangos.
No nie pogada ze mną.
Bo cię nie lubi.
No. Typek ma strasznie wyłupiaste oczy.
Który?
Ten, z którym gadałem. Dobra, ja się zajmę trochę może okolicą.
Jakaś bomba tu jest, czy co? Coś mi tu pika za bardzo.
No być może znalazłaś ten właściwy dom.
Pik, pik.
Oh, mierda.
Ta.
¡Socorro! ¡Estoy sobre una bomba!
<laughs> No.
Calma, voy a ayudarte, pero no te muevas.
Ty tam masz chyba gościa obok siebie, czy mi się wydaje?
Es una trampa. Si lo muevo un centímetro, la bomba explotará.
Nie, nie mam nikogo.
No hay mucho tiempo. He desactivado la bomba. Vete, deprisa.
Has encontrado tu regalo, Nomad. En honor a mi padre. La cuenta atrás ha comenzado. Salva a los demás e intenta no morir.
Ojej, a my to mamy na czas, ja to teraz zauważyłam.
No ale co, jest więcej tych bomb? Ja nie widzę.
Musimy jeszcze 4 zakładników uratować przed wybuchem. Mamy 10 minut.
Okej. To gdzieś pisze, gdzie ta następna bomba jest?
Ta.
Gdzie?
Na mapie. Sobie zobacz.
No ja nie mam zaznaczone.
Znaczy, nie no, na misji pisze, znajduje się w prowincji New Sterling i Ettrick.
Dobra, ja się tu przejdę szybko do tego domu obok. Bo on jest tak owinięty taką taśmą żółtą, może tam coś będzie.
A to gdzieś musi być chyba obok nas. Czy nie?
Ja słyszę. Pik, pik.
Chociaż nie, no bo tutaj na tej minimapie mamy te takie, powiedzmy, białe kółko, nie? Więc chyba gdzieś w nim się to znajduje. Chociaż no też nie, bo mi to znikło.
Nie, to znowu żółty znacznik mi się pokazał, dobra.
He desactivado la bomba. Vete, deprisa.
No ja też teraz widzę kolejne. Tam w środku tego domu jest jeden koleś, tak uważaj. A, to nie będzie łatwe.
Estoy sobre una bomba. Si me muevo, detonará. Me están dando calambres.
He desactivado la bomba. Vete, deprisa.
Dobra, dam radę jeszcze dwóch.
To jest trzech typków. Dwóch stoi obok siebie. No, obok siebie.
Kurde, jak to wejść? Halo?
Dobra, mam zakładnika jednego.
Kurde, no, <laughs> jak ja mam tam wejść? A, tu są, kurde, nie widziałam schodów.
Estoy sobre una trampa.
He desactivado la bomba.
Tengo miedo.
Vete, deprisa.
No quiero que muera nadie.
He desactivado la bomba. Vete, deprisa.
Udało się.
Enhorabuena por tu éxito.
Good job.
¿Qué es lo que quieres, Bukharov?
Lo que quiero, Nomar, es mostrarte mi amabilidad, la misma que le negaron a mi padre hace muchos años.
Entonces, ¿por qué no te enfrentas a mí? Deja tranquilos a los demás.
Obedece mis reglas y nadie más sufrirá. Solo hay un sitio con información de mi paradero. Tienes las coordenadas.
Mierda.
<clears throat> Co dalej?
Vale, te seguiré el juego, pero no te lo pondré fácil.
Trzeba się przejechać.
Pozbierałeś sobie te skrzynki wszystkie?
Nie, ale tam dużo nie ma. Chodź. <laughs> Daleko zajechaliśmy.
No, <laughs> no po prostu przejażdżka życia. Szycia. Bez nici.
Eran los hombres de Bukharov. Debo registrar el lugar para encontrar la información que prometió.
<laughs> Co to było? O, ja się zbugował tu gdzieś. Wow. Tu trzeba coś zrobić.
Uuu, przycisnę chyba tu.
<laughs>
Oh, ¡mierda! En esta cosa no hay información. Bukharov intenta liarme.
¿Te han gustado los regalos? Me sorprende que hayas sobrevivido, Nomad, pero hay una última prueba. Los rehenes llevan bombas con temporizador. Si sobrevives, demostrarás tu valía y podrás enfrentarte a mí.
Bukharov me está vigilando. Debe de estar cerca. Puedo hacer esto a mi manera, pero si me descubren, los rehenes morirán. O puedo seguirle el juego y proteger a los rehenes. Pero entonces Bukharov tendrá tiempo de sobra para prepararse.
Po prawej przy drodze. Nice.
Mamy 15 minut.
Po lewej. Poczekaj, bo tu jest ten z alarmem. Kurde, stoi za domem. Zajmę się nim, poczekaj.
Good job. Smooth. Mam jednego zakładnika.
He desactivado la bomba. Vete, deprisa.
No tutaj nie ma co w takim razie już robić oprócz tych skrzynek, bo nam zostało prawie 12 minut.
Tutaj jest jeszcze...
Aha, bo tutaj jest jeszcze jeden znacznik, dobra.
No.
Gdzieś.
Dasz sobie tam radę sama?
No ta, tutaj nikogo nie ma.
Estoy sobre una bomba.
Okej.
Si me muevo, detonará.
A tu mam jednego zakładnika.
Me están dando calambres.
He desactivado la bomba. Vete, deprisa.
I ostatni uwolniony.
He desactivado la bomba. Vete, deprisa.
Has superado todas mis expectativas, Nomad.
Dobra.
Pensaba que no lo conseguirías. Lo único que queda es enfrentarnos y ver quién se impone. Es una cortesía, algo que mi padre no tuvo. Sabes dónde encontrarme.
Es hora de resolver esto de una vez.
A już miałem nadzieję, że osobiście przyjedzie.
Ja wiedziałam, że nie.
Ten się skąd wziął? A, napuścił na nas ludzi. Dzięki. Dobra.
Bierzemy helikopter, nie?
To by było na No, ale dalej przychodzą znowu. Więcej ich jest.
Dobra, lecimy. Desant z powietrza?
No możemy.
To skacz pierwsza. No, nie trafiłem. A, <laughs> ruszył się. Dobra, resztę można załatwić z bliska. O, ich tu więcej.
Basilisco, el mayor Piotr Bukharov, heredero de Raven's Rock, ha muerto. Consumido por el deseo de vengar a su padre.
Już tak szybko, poważnie.
<laughs> No dostał strzała.
Ahora los rusos van a ciegas.
Myślałam, że to będzie o wiele trudniejsze.
No to jest to, że...
Trochę się <laughs> rozczarowałam.
Problem na przykład z Divisionem problem był taki, że ci bossowie byli, to były takie gąbki na ammo i tak dalej. Znowu gdzie w tej grze to postawili trochę za bardzo na ten realizm i tak normalnie by się <laughs> umarło po jednym strzale w łeb, to
No te asustes. No tendrás por casualidad información sobre esto.
Básicamente es lo que recuerdo.
No,
tak szybko ci bossowie umierają.
Agradezco tu ayuda.
no niby tak, no ale ja myślałam, że...
Z czego ten prawdopodobnie umarł, bo to są takie kontenery z tym gazem. To tutaj, jak popatrzysz obok mnie.
Aha, no w sumie tak, widziałam, tam coś było takiego.
I <laughs> strzeliłem w jeden i jeden chyba z tego umarł.
Aha, no może, ale no i tak, no nie wiem, ja tak sądziłam, że może on byłby trochę bardziej obstawiony, nie? Czy coś takiego. Tak się zgrywał przez te radio.
Na pewno im dalej w ten dodatek to będą NPC-ci, czy tam ci bossowie będą razem z jakimiś robotami, czy jakimiś dronami, czy coś takiego.